Cześć wszystkim, tutaj Lila. Poprowadzę dzisiejszy vlog. Zgadnijcie, jaki dziś dzień? Niedziela pełna zabawy! Przygotowałam małą niespodziankę w parku dla Polly, Shani i naszych zwierzaków. Chodźcie! Witam was w tę niedzielę pełną zabawy. Zadbam o wasze popołudnie.
Zadbasz o nasze popołudnie?
A dokładniej o dzień pełen zabaw.
O!
I zrobię wszystko, żeby wszyscy bawili się jak najlepiej.
Tak! Więc co będziemy robić z całą tą farbą?
Jak dobrze, że pytasz, Polly. Będziemy malować portrety zwierzaków.
O! O! <laughs> Brzoskwinko, proszę, nie ruszaj się. Nie namaluję cię, jeśli wciąż będziesz w ruchu. <laughs> Brzoskwinko! <laughs> O! O! <laughs> Przykro mi, Lilo. Twoja niedziela pełna zabawy zamieniła się w niedzielę pełną chaosu.
Zostało nam jeszcze trochę farby, ale myślę, że to za mało.
Chyba że namalujemy miniaturowe portrety.
Świetny pomysł!
Lila, jesteś najlepszą prowadzącą zabawy na świecie!
Mini moc! Co za wspaniały dzień! Ta niedziela naprawdę była zabawna, a mini portrety zwierzaków są świetne.
<laughs> Tak się cieszę. I chociaż dobrze jest mieć plan, kluczem do udanej zabawy jest improwizacja.
<laughs> Oraz czerpanie radości z małych rzeczy. <laughs>